Przepraszam.
No spoko, nie ma problemu. Nie.
Przepraszam, wybacz, jestem zakręcona.
No i to. Jak masz na imię może pierw? O.
Kasia.
Mam dużo pytań do ciebie, Kasia.
Mm?
Ja jestem Mateusz, miło cię poznać.
Miło.
Słuchaj, mam dużo pytań do ciebie o subkulturze, bo ty masz inną subkulturę niż wszyscy.
No. No. Tak.
I teraz ja nie będę cię hejtował, nie będę cię wyzywał, nie o to chodzi, żebyś tak tego nie odebrała.
Spoko. No.
Tylko na przykład po co masz te bransolety na rękach? Bo ja chcę się dowiedzieć, bo ludzie to noszą, ja jestem boomerem.
A dostałam je od chłopaka, metalowca. Ja jestem punkiem.
A po co są metalowce?
Słuchają metalowej muzyki i długie włosy, grają na gitarę, noszą glany.
Grałem na gitarę. A na przykład ile to masz lat w ogóle?
Lub innych instrumentach. A czy to ważne?
Masz 15 pewnie.
No to mam 15. Tak.
Tylko i dokończę bez piątek, piąteczek, ja zawsze w piątek nie mam co robić, więc ja wchodzę na Omegę, piję sobie piwsko i zagadam z ludźmi, o. O, dawaj zdrówko. Pankowcu. Dobra, to jesteś pankowcem, masz 15 lat, pijesz alkohol. Co jeszcze to ja mogę się dowiedzieć?
Palę szlugi od 3 lat.
Zacząłeś palić szlugi, miałeś 12 lat. Patrz, jesteś pankowcem.
No.
To słuchasz takiego mocnego rocku pewnie.
Nie, słucham punku.
Ale co ma rocka punk?
Inne akordy, inny styl po prostu śpiewania.
O.
Inny też przekaz jest piosenki punkowych często.
No dobra, a na przykład ty cały czas to nosisz, nie zdejmujesz tego gówna, co masz te takie kolce.
Zdejmuję to akurat.
A, ale to tak. Kurwa, no nie wiem.
To jest ozdoba.
To jest ozdoba, tak? A to nie kuje cię.
Znaczy, to może kłuć, jak się tak trzyma przy ciele długo.
Okej, czyli rozumiem, masz taką zajawę punkowca.
Tak, jestem punkiem od 8 roku życia.
Swojego roku życia. Okej, ale jesteś homo, hetero, czy?
Ja jestem panseksualna, czyli mam wywalone w płeć.
O. O kurwa.
Może mi się każdy spodobać, bardziej patrzę na osobę na charakter.
Ty, ale żebyś jeszcze bardziej mnie poznała, to ja jestem taki szczery i po prostu zawsze mówię, co myślę i żebyś się nie obraziła, że jak coś pierdolnę, czy co.
Spoko, doceniam szczerze.
Ja z wioski jestem, ja sobie lubię tak, wiesz, pierdolnąć głupotą czy coś, a dużo ludzi się obraża.
Spoko, ja ci powiem tylko tyle, ja doceniam osoby, które są szczere. Moja dziewczyna jest szczera i mój chłopak też jest szczery.
I masz chłopaka i dziewczynę teraz i nie masz problemu, żeby dać cipę, a potem pójść i wsiąść na kutasa.
Tak.
Mówiłem, że jestem szczery, no.
Tak. Tak. Nie mam problemu z tym.
A to żyjecie teraz, masz dziewczynę i chłopaka teraz.
Mhm.
Jak twój chłopak to odbiera?
Normalnie.
A nie ma czegoś takiego, że idziesz do chłopaka i on się pyta, kiedy cipę na przykład lizała?
Nie.
Ja się gubię. Masz 15 lat, jesteś punkowcem, lubisz lizać cipy i lubisz wsiąść na kutasa.
Tak, mój chłopak jest metalowcem, a moja dziewczyna jest Egir. Jest taką alternatywką, która gra w gry i podrywa ludzi, aby jej kupowali rzeczy w grach. Bo stwierdza, że jest biedna i woli wydać pieniądze na inne rzeczy niż na grę. Dlatego szuka ludzi, którzy ją będą sponsorować.
No ale to tak. Masz pokój wymazany w ogóle. Jak zrobiłaś te... Pokaż ten pokój tak bardziej.
No nie mam jak zbytnio.
Jak zrobiłaś te ręce takie? Tam.
Farba i moje rączki.
Nie szkoda ci pokoju, że tak zrobisz?
Co?
Szkoda ci pokoju?
Nie i tak ta ściana idzie do wyburzenia.
Ale to... No poczekaj, no to jest popierdolone, ale to jest dziwne myślenie, że na przykład lubisz dziewczyny, bo lubisz dziewczyny.
Tak.
Lubisz też chłopaki.
Kobieta.
Chłopaków.
Lubię. Lubię, ale preferencje. Wolę bardziej dziewczyny niż chłopaków.
Masz bardziej dziewczyny niż chłopaków. Jesteś bardziej lesbijką niż hetero. Okej.
Bardziej preferuję kobiety niż mężczyzn.
Okay. Nie cenię ci kobiety bardziej.
Ale tak. Ale też zależy, jaki typ chłopaka. Każdy ma jakieś swoje preferencje do drugiej płci.
A mogła... Masz 15 lat, a mogłabyś tak wejść w taki trójkąt na przykład, że dwie dziewczyny i jeden chłopak?
Może taki jest.
A i tak jest, jak się na przykład uprawiacie stosunek, to...
No to fun fact jest taki, że ja jestem z Małopolski, moja dziewczyna jest z Wielkopolski, a mój chłopak też jest z Małopolski.
A, okej. I kurde, to jest dziwne myślenie troszkę. Ale to, no ja tego nie rozumiem na przykład, nie?
I ponieważ jestem w związku otwartym, z dziewczyną jestem już rok ponad, a chłopaka mam za niedługo będzie miesiąc. Za 10 dni będzie miesiąc. I jestem w związku otwartym, więc moja dziewczyna nie ma nic przeciwko, że mam kogoś jeszcze blisko siebie.
Ale tak się spotykacie z dnia na dzień?
Co?
Tak się z dnia na dzień spotykacie wszyscy razem? No, patrz, to wygląda tak, że spotykacie się w jednym pokoju, słuchacie sobie punka i uprawiacie stosunek jakiś tam płciowy.
Nie. Jeszcze do tego nie doszliśmy.
Jeszcze nie uprawiacie stosunku płciowego. Z żadną dziewczyną, ale żadnym chłopakiem.
Z dziewczyną tak, z chłopakiem nie.
Po prostu z dziewczyną uprawiacie stosunek. A na przykład co twoi rodzice o tym myślą?
Moja mama wie tylko o chłopaku.
Twoja mama?
Moja mama wie tylko o chłopaku.
A czy oni nie wiedzą, że jesteś lesbijką?
Nie jestem lesbijką.
No jak nie powiedziałeś, że bardziej podniecają ci dziewczyny niż chłopacy?
Ale jestem panseksualna, to jest po prostu preferencja.
Okej, a jak myślisz, jakby twoja mama zareagowała, jakbyś jej to powiedziała?
Nie, mam z nią ustawiony związek na Facebooku.
Twoją mamą.
Nie, z dziewczyną.
A, no ale twoja mama może myślisz, że to przyjaciółka, wiesz, bo tak sobie
Nie wiem, ja jej mówiłam, że mam dziewczynę. Nie wiem, jak zareagowała. Może nie przyjmuje tego do wiadomości.
Ej, to jest... Nie, no, nie obrazisz się, ale ja tego nie ogarniam tak szczerze, bo ty lubisz lizać cipę, tak? Nie masz z tym problemu.
Nie.
A na przykład jak skoczysz na kutasa, to już masz z tym problem.
Niezbyt. Zależy jeszcze jakiś kutas.
A, czyli wielkość cię martwi.
Kogo? Nie, zależy czyj.
A załóżmy, masz dziewczynę, bo teraz masz dziewczynę, masz 15 lat, pijesz alkohol i masz teraz dziewczynę, tak?
No.
I załóżmy, ta dziewczyna znajdzie sobie chłopaka i ty będziesz z tą dziewczyną i będzie jeszcze ten chłopak.
No.
I co w takiej sytuacji robisz?
Po prostu ona mi musi zapoznać.
Jesteś zazdrosna o tego chłopaka, czy nie?
Nie, niezbyt, tylko po prostu mam ustalone tak, że po prostu ona mnie musi poznać z nim, a ja bym też go poznała.
Aha.
O nią się martwię, żeby coś jej się na mnie stała krzywda. Czy coś.
Jaka krzywda?
Czy aby jej chłopak nie wykorzystywał jej, kiedy ona nie chce i w ogóle.
Ale to sensu jest, nie? Chłopaka, on na przykład chce, ona nie chce i on mówi... To jest popierdolone, co ty mówisz teraz, ale...
No ale nie, bo chodzi o to, że
A w jakim wieku miałeś pierwszy raz stosunek z dziewczyną?
z dziewczyną w 8.
Lat. Miałeś wtedy stosunek z dziewczyną.
Tak.
A jak ludzie na to reagują? Ty, rozumiem, chodzisz jakoś tak pojebanie ubrana. Ja mówię pojebanie, bo to dla mnie jest chore, wiesz o co chodzi. Mamy inne subkultury, ty w ogóle inaczej myślisz niż ja, ale... Dlatego to...
Znaczy, ja mam wyjebane w ludzi, co sobie myślą, ja sobie po prostu chodzę, jest mi tak wygodniej. Po prostu jak się na mnie starsze panie patrzą w autobusie, czy czasami dzieci, no to
Dzieci się na ciebie patrzą głównie.
nie.
Ale ty byłaś też dzieckiem, jak lizałaś pierwszy raz cipę. Miałeś 8 lat.
I?
To jest dziwne trochę.
Zbytnie osoby o tym nie wiedzą.
A nikt o tym nie wie, to tajemnica taka słodka.
Dokładnie.
Była z jakąś twoją koleżanką?
Mhm.
Masz z nią kontakt do dzisiaj?
Tak.
Jesteście razem.
Nie, to nie jest ta.
A, to jest inna już. A ile miałeś dziewczyn na przykład po tej? Tak od 8 lat liczyć, masz teraz 15, to ile miałeś dziewczyn tak?
Ale ona nie była moją dziewczyną, to była moja psiapsiła.
Aha, czyli twoja popsiła przychodzi, sobie gadacie i nagle sobie liżecie cipę i nagle sobie dalej gadacie.
No, tak wyszło.
Aha.
Ciekawość.
No ja przepraszam, ja jestem po prostu szczery, ale wiesz. Ja nie będę tutaj się, wiesz... Nie wiem jak to ująć nawet, nie będę tutaj mówił drobiazgów czy coś. Po prostu tak myślę, kurwa, tak chcę to powiedzieć i tyle. To jest dobre, nie?
Mm.
Dlaczego taka smutna jesteś?
Nie, jestem po prostu najebana już.
Ile wypiłaś?
Mm.
Która to butelka?
Weź czwarte piwo, plus jeszcze piłam 3 drina. Więc...
Dasz mi sekundkę, ja tylko pójdę siku, bo piję te bronxy, już nie mogę wytrzymać. To już trzeci.
Tak.
No to zaraz wracam, tylko się nie skipuj, dobra? Dobra, szczać!
Czekaj, cytrynę. Tak. Czuję się najebana. Jest fajnie. Więc na omę, bo nie wiem, co robić. Za chwilę spadam do łóżka. Tak.
O.
Hej.
O, sorry, że tak długo.
Hej.
No dobra, no to spoko. Czyli rozumiem, że lubisz dziewczyny, lubisz chłopaków i ci to nie przeszkadza.
No nie.
No dobra, no to ten, masz 15 lat. Nie wiem, ale myślisz, że to się kiedyś zmieni, czy nie?
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
A chciałabyś się zmienić na taką dziewczynę, co by normalnie wygląda... Ja nie mówię, że źle wygląda, tylko tak, wiesz.
Nie, nie chciałabym, bo od dziecka chciałam się ubierać na czarno, być innej subkulturze. Nie chciałam być tak jakby...
Czyli po prostu chciałaś się wyróżniać z tłumu ludzi.
Tak.
Okej, ale na przykład nie myślałaś o tym, żeby założyć sobie rodzinę, dom, kurwa, budować, wiesz, z chłopakiem być i tak dalej.
Nienawidzę dzieci.
Pierdolisz. Serio?
Nie lubię dzieci.
Znaczy no to no akurat normalne jest. W porównaniu do tego, co się dowiedziałem, to to jest akurat normalne.
Nie lubię dzieci, boję się ciąży, boję się porodu. Po prostu nie chcę dzieci.
Okej, a jakbyś
Tak samo jak mój chłopak i moja dziewczyna nie chce mieć dzieci.
tak przypadkowo zaszła, co wtedy?
Bym wtedy je wychowała, jak już by była taka opcja. Ale wiem, że to się nigdy nie stanie.
A wierzysz w Boga, czy nie?
Jestem ateistą.
Aha. Czyli tak samo jak ja.
Jestem ateistą, ale przez to, że jej mama i bo moja mama bardzo chciała, abym była po komunii i po bierzmowaniu, no to jestem.
I wierzysz w Boga, ale w kościół masz wyjebane.
Nie, po prostu przyjęłam to, że muszę tak... To jest mam wywalone.
Dobra, wypierdalam, bo na samula. Ej, dziwna mega sprawa, nie? Siema Ipa, siema Ipa. Chuj dziwna sprawa, siema Gracz, siema Oliver.
Ja.
Nagrywa głosówki? Ona głosówki nagrywała? Co ona pierdoliła? Czekaj, ona ma jakieś... Nie, najpierw ma dziewczyna, a teraz dziewczyna dzieci. Ej, to jest popierdolone, to... Nie wiem, bo ja chciałem z nią pogadać, bo kurwa mocna była.